Dzień dobry, moi drodzy, witajcie na naszym kanale. Ja się nazywam Adrianna Wilk i dziś przychodzę do Was z kolejną porcją politycznych informacji. Karol Nawrocki stał się kłopotem, którego nie da się już przykryć ani żartem, ani partyjnym komunikatem. Obraz prezydenta, który podczas uroczystości towarzyszących Zgromadzeniu Ogólnemu Organizacji Narodów Zjednoczonych sięga po białą saszetkę podaną przez asystenta i wkłada ją do ust, obiegł media jak iskra suche pole. Nie chodzi o prywatny nawyk, lecz o gest wykonany w miejscu i czasie, gdzie reprezentuje się cały kraj. Widzieli to wszyscy. Komentowali nie tylko krajowi politycy i publicyści, ale też zagraniczne redakcje, które przypomniały, że podobny ruch kamerzyści uchwycili już wcześniej, jeszcze podczas kampanii. Trudno o bardziej spektakularną samowolkę wizerunkową na forum, gdzie milimetr obok siedzą dyplomaci i przywódcy, a każdy detal liczy się jak słowo w traktacie. Zamiast przeciąć sprawę natychmiast, rzetelnym i pełnym wyjaśnieniem, obóz władzy i otoczenie Nawrockiego postawiły na serię wymówek. Najpierw było to tylko woreczek nikotynowy, potem to przecież legalne saszetki, a w tle pojawiały się sugestie, że krytycy przesadzają. Problem w tym, że nawet prawnicy i dziennikarze rozróżniają dwie rzeczy. Tradycyjny snus na bazie tytoniu, zakazany w całej Unii Europejskiej, poza Szwecją, oraz białe saszetki nikotynowe, które są produktami beztytoniowymi, regulowanymi coraz ostrzej w Polsce. Mówienie, że to na pewno jedno albo drugie, bez twardych dowodów, tylko dolewa oliwy do ognia i pozwala, by każdy interpretował scenę po swojemu. Tak czy inaczej, to była używka w miejscu, w którym etykieta i rozsądek podpowiadają zachowanie pełnej powściągliwości. Teraz sedno. Tę historię natychmiast podchwyciła rosyjska propaganda. Portale i kanały znane z antypolskich narracji zaczęły sklejać przekaz, w którym polski prezydent jawi się jako człowiek na substancjach psychoaktywnych, a cała scena polityczna jako groteskowa gra pozorów. Co gorsza, w tej machinie zaczęto cytować polskie spory i wpisy, nawet skrajne, emocjonalne, by tworzyć wrażenie, że w Polsce panuje rozpaczliwa degrengolada elit. To klasyczny zabieg wojny informacyjnej. Przechwycić nasz własny wewnętrzny spór, wyostrzyć go do karykatury i rozlać po rosyjskojęzycznej infosferze. Nie trzeba wielkiej wyobraźni, aby zrozumieć, jak to osłabia nasz wizerunek, gdy równocześnie zabiegamy o wsparcie dla spraw fundamentalnych dla bezpieczeństwa regionu. I tak docieramy do argumentu, który zwolennicy Nawrockiego próbują wyszarpać niczym tarczę. Kwaśniewski przecież pił. Owszem, pamięć publiczna zna incydent z końca lat dziewięćdziesiątych, kiedy prezydent Aleksander Kwaśniewski sprawiał wrażenie niedyspozycji, co wzbudziło falę oburzenia i spekulacji.
Po latach opisywano kulisy tamtych wydarzeń, padały różne wyjaśnienia, a sam bohater bywał pytany wprost o alkohol. Ta historia zapisała się jako plama na wizerunku urzędu i nikt rozsądny nie powinien jej relatywizować. Tyle, że wskazywanie tamten też miał swój skandal nie jest żadną obroną dla obecnego prezydenta. To nie jest konkurs na to, kto wypadł gorzej. Jeśli raz zawalono standardy, nie daje to nikomu licencji na ich dalsze obniżanie. Państwo nie może być zbiorem precedensów kompromitacji, do których dorzuca się następne, byle tylko zneutralizować kryzys tu i teraz. Prawo i Sprawiedliwość, zamiast narzucić jasny i rygorystyczny protokół zachowania przywódców w sytuacjach wysokiej ekspozycji, wybrało grę na czas i rezonowanie w mediach hasła hipokryzja przeciwników. To żałośnie krótkowzroczne. Każdy kolejny dzień bez pełnych i weryfikowalnych wyjaśnień cementuje przekonanie, że liczy się tylko osłona swojego człowieka, nawet gdy kosztem jest pozycja państwa. Taki komunikat czytają nie tylko wyborcy, ale i partnerzy zagraniczni. A kiedy partnerzy zagraniczni zaczynają nas postrzegać jako kraj, którego elity nie kontrolują impulsów i nie umieją posprzątać po własnym błędzie, rachunek przychodzi szybko. Mniejsza wiarygodność, słabsza siła przebicia, mniej kredytu zaufania na salach negocjacyjnych. Opozycja nie wychodzi z tej historii z tarczą. Zamiast zimnej, precyzyjnej presji na weryfikowalne fakty, zbyt często popada w teatralne oburzenie i łatwe bon moty. To nie jest czas na memy, lecz na pytania, które zostawiają ślad procesowy. Co dokładnie zostało użyte? Czy protokoły bezpieczeństwa i medyczne zostały zachowane? Czy w sytuacji wyjazdowej taki gest mógł naruszyć zasady ochrony i procedurę kontroli substancji w obiektach międzynarodowych? I czy otoczenie głowy państwa zadziałało zgodnie z przepisami? Obywatele mają prawo wiedzieć, czy standardy są realne, czy tylko deklarowane. Jeśli opozycja chce być wiarygodną alternatywą, musi pokazać, że wie, jak wygląda państwo poważne i że nie buduje kapitału na cudzym potknięciu kosztem interesu Polski. Wątek zdrowotno-prawny nie jest marginalny. W Unii Europejskiej tradycyjny snus na bazie tytoniu pozostaje zakazany poza Szwecją, a białe saszetki nikotynowe, choć nie są tytoniem, szybko trafiają pod coraz twardsze regulacje. W Polsce trwa dyskusja o doprecyzowaniu zakazów i zakreśleniu ram dopuszczalności dla produktów nikotynowych nieobjętych dawną dyrektywą tytoniową. Innymi słowy, to pole minowe, na którym szczególnie głowa państwa powinna chodzić w butach saperskich, a nie na skróty z gestem wykonywanym na oczach kamer. I nawet gdyby wszystko okazało się formalnie w porządku, to pozostaje kwestia oceny politycznej i dyplomatycznej. Czy naprawdę nie dało się wytrzymać kilkudziesięciu minut bez używki w miejscu, gdzie każdy ruch waży reputację kraju?
Najbardziej niepokoi jednak to, jak bardzo ta sprawa odsłania słabość instynktu państwowego elit. Z jednej strony partia rządząca, zamknięta w logice obrony do ostatniej kropli atramentu w komunikacie prasowym. Z drugiej opozycja, która czasem bardziej kocha własne oburzenie niż trud żmudnego dowodzenia faktów. Gdzie w tym wszystkim jest Polska? Na planszy, którą bezlitośnie przestawiają gracze wojny informacyjnej. Skoro można jednym nagraniem dokleić nam łatkę kraju z niepoważnym przywództwem, to znaczy, że ktoś nie dowiózł elementarnej higieny wizerunku. A skoro po drugiej stronie granicy setki kont naśladują i multiplikują tę narrację, to znaczy, że straciliśmy kontrolę nad opowieścią o sobie. Porównywanie do „a Kwaśniewski przecież pił” jest rozpaczliwą próbą zrównania wszystkiego ze wszystkim. Tak, tamten incydent był wstydem i ciężko go bronić. Tak, był wyjaśniany, a czasem tuszowany, a po latach odgrzewany w książkach i wywiadach. Ale właśnie dlatego dzisiejsza władza powinna wyciągać wnioski i podnosić poprzeczkę, a nie obniżać ją do poziomu dawnych wpadek. Państwo nowoczesne to nie katalog alibi, tylko katalog standardów. W tym katalogu jest pozycja pierwsza – samokontrola. Pozycja druga – świadomość, że na oczach świata nie reprezentuje się swoich przyzwyczajeń, tylko swój naród. Pozycja trzecia – szybkie, transparentne, audytowalne wyjaśnienie, gdy pojawia się cień wątpliwości. Karol Nawrocki nie jest, jest ofiarą polowania ani bohaterem nagonki. Jest politykiem, który w najgorszym możliwym momencie dał materiał przeciwnikom, zaszkodził własnej wiarygodności i, co najpoważniejsze, zostawił Polskę z kolejnym memem na międzynarodowym forum. Prawo i Sprawiedliwość pokazało, że lojalność wobec swoich wciąż bywa ważniejsza niż interes państwa. Opozycja udowodniła, że łatwo jej o fajerwerki, ale trudniej o zimną precyzję pytań i rozliczeń. A rosyjska propaganda tylko zrobiła to, co robi zawsze. Wzięła nasz wstyd i zamieniła go w broń. Jeśli ktokolwiek chce z tego wyjść z twarzą, musi zacząć od prostych rzeczy. Przyznać, że doszło do spektakularnego błędu, pokazać pełny łańcuch faktów, zarysować jasne reguły na przyszłość i naprawdę ich pilnować. Inaczej będziemy wracać do tego nagrania jak do zwierciadła, które za każdym razem odbija nie tylko jeden gest prezydenta, ale całą naszą bezradność wobec standardów, które sami sobie obiecywaliśmy. Dziękuję Wam za oglądanie naszego materiału. Zachęcam, abyście zasubskrybowali ten kanał i kliknęli ikonkę dzwoneczka, żeby nie ominął Was żaden nowy film. Będzie mi też niezmiernie miło, jeżeli pozytywnie go ocenicie i napiszecie komentarz dla statystyk, aby dołączyć do walki z niekorzystnym dla nas algorytmem. Do usłyszenia.